Cześć widzowie, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku zakupowym na Moniki, więc kolejny, no jest tutaj trochę tego, ale tak to już jest, jak się trafi do trójkąta bermudzkiego, czyli Lidl, Action, no i wtedy po prostu leci. Przejrzymy sobie zakupy, bo z zakupów tutaj się trafiło. Nie wszystko będziemy sobie wpadnie w oko, no to dajcie znać, zrobimy sobie osobny, dedykowany odcinek. No i lecimy z takimi drobiazgami z Action, bo na przykład taka żarówka na Wi-Fi cztery, dziewięć przecinek cztery wata, ale to jest smart żarówka. Tutaj kolorowych ledów tylko mamy biały, ale możemy ją sterować za pomocą aplikacji L S C, to jest ta standardowa aplikacja, większość tych biedronkowych też sprzętów na tej aplikacji śmiga. Fajna rzecz i to też było dosyć tanie. Mi podoba się to, że możemy tutaj ustawić balans, właściwie ciepłotę tej, tej barwy od tysiąca ośmiuset do sześciu i pół tysiąca kelwinów, więc jest to naprawdę świetny, świetny gadżecik. W Action też zakupiłem tą kamerę i była to naprawdę ciężka droga, ponieważ musiałem jechać Action, bo w pierwszym nie był, ale był to akurat produkt tygodnia. Kamera solarna, zewnętrzna. Sporo osób ją polecało za sto trzydzieści cztery złote, także całkiem nieźle. Możemy ją przytwierdzić w dowolnym miejscu, nie potrzebujemy przewodów, ładowana jest albo przez U S B C, albo przez ten panel solarny. No ja bym chciał akurat zrobić o niej osobny odcinek, także jeśli chcecie, to napiszcie, jeśli potrzebujecie takiego odcinka, jak ona się w ogóle sprawuje, jak tutaj jest z jakością, bo z tego co widziałem, no to jest to H D tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, ale no pewnie nie będzie aż tak różowo. Stopień I P sześćdziesiąt pięć, to też jest ważne. Tutaj mam akurat ją już częściowo otwartą, bo patrzyłem, czy wszystko jest. Niestety w pierwszym Action te pudełka były pootwierane i nie wszystko tutaj było. Panel solarny też jest dostępny. No będziemy to otwierać, zobaczymy, czy na tym solarnym panelu w ogóle wystarczy na obsługę tej kamery, czy będzie wystarczająco dużo mocy. Byłem też jeszcze na zakupach online i kupiłem taki fajny kątowniczek z AliExpress. Dawno na AliExpress nic nie robiłem, nic nie kupowałem, a tutaj taki fajny gadżet za dosłownie parę złotych. Ale przy pracach z meblami jest no, niezbędny. Co jeszcze w Action? W Action takie fajne gadżety, jak na przykład ten. To jest opaska na rękę, magnetyczna. Tutaj są pionowe magnesy i to kosztowało niecałe chyba dziesięć złotych, lekko ponad dyszkę.
Jak tutaj widzicie, możemy sobie doczepiać na przykład wkręty, śrubki, jakieś bity. Mega przydatny patent. Ja już coś takiego kiedyś kupiłem w Biedronce, ale tamta akurat wersja miała tutaj taki jeden wielki magnes i trochę nie było to za wygodne, a ten myślę, że będzie lepszy. No i jest też te, w tym Werkmanie, w tym czarno-pomarańczowym kolorze. Bardzo fajnie. Były też zestawy tapeciaków. Taki dosyć dobrze wyposażony zestaw trzech nożyków różnej wielkości z kompletem zapasowym noży i to też bardzo dobra cena. Tutaj w Action była produkt tygodnia. Jeszcze, dosta- jeszcze zakupiłem o, takie pasy transportowe, pięć metrów, trzysta pięćdziesiąt kilogramów limitu tutaj jest na, na jeden pas. No, wyglądają na całkiem solidne. Jeden i drugi w dwóch kolorach. Też około dyszki kosztowały. Kupiłem, ponieważ no, brakuje mi w zestawie właśnie takich mniejszych pasów. Nie wszystko trzeba spinać tymi wielkimi, ciężkimi pasami transportowymi. Czasami właśnie jest coś mniejszego potrzebne. Jeśli chodzi o Lidla, no to w tym, w tym <laughs> przeglądzie trochę słabo z Lidlem, no bo tylko taką latarkę ledową. Jest to model P L H L A dwadzieścia L I C jeden. Udało mi się ją zakupić i jest to naprawdę świetny model, jeśli chcecie, zwłaszcza teraz, jak już szybko robi się ciemno. Wystarczy bateria, akumulator. W tym przypadku ja stosuję te najsłabsze dwuamperogodzinne. Jedną ręką trochę trudno to spiąć. Pyk, tutaj uruchamiacie, no i działa. Regulowana właściwie w tej jednej płaszczyźnie. Możemy w ten sposób ją obracać. Światło nie jest jakoś wybitnie mocne, bo to jest jeden tylko stopień, nie możemy tym regulować. trzy razy jeden wat, czyli tutaj są trzy ledy jednowatowe, ale na doświetlenie czego w zupełności wystarczy. I tu najlepiej sprawdza się właśnie akumulator dwuamperogodzinny. Jeśli chodzi o Action, no to jeszcze wleciał taki zestaw z pociągiem bożonarodzeniowym. I na to mam patent, żeby zrobić to po prostu pod choinką, ale myślę, że sobie taki odcinek. Tutaj są tory, tutaj jest ta ciuchcia, wagony, jest to wszystko z dźwiękiem, z, ze światełkami. Fajny, fajny gadżet, już kiedyś coś takiego miałem pod choinkę, więc będziemy to sobie kombinować, jeszcze żeby taki statyw był, a żebyśmy mogli to zamocować na środku prawdziwej choinki, wtedy będzie naprawdę fajnie. Jeszcze jedna rzecz mi tutaj z Action umknęła, jest to solarna lampa, taki solarny kinkiet o mocy sześciuset lumenów, zasilany energią słoneczną z mini panela słonecznego. To bym chciał też przetestować w rzeczywistych, jak to się będzie sprawować, bo tu jest tylko jeden przycisk, ale świeci to naprawdę mocno, jak na ledową żarówkę. Czy ten panel wystarczy, żeby zasilić to na, na całą noc? No tego, tego nie wiem. Jest czujnik ruchu. Nie ma tu opcji ustawiania długości tego świecenia, więc wszystko jest na automacie. dziesięć watów na wyjściu. Bateria jeden osiem sześć pięć zero tutaj jest zastosowana, tysiąc pięćset miliamperogodzin, więc jak się to naładuje, no to teoretycznie na kilka godzin powinno wystarczyć. Ale jak będzie, to sprawdzę to już sobie w praktyce. Też pewnie w pochmurne dni będzie gorzej, no ale zobaczymy. No nie, nie kosztowało to jakoś dużo, bo trzydzieści chyba pięć złotych. Jeśli się sprawdzi, no to pewnie kupię więcej. No tutaj są inne rzeczy, tutaj są rzeczy do projektu sieciowego. Akurat osiemnastoportowy switch z T P-Linka, ale to będziemy sobie w innych odcinkach jeszcze robić i sprawdzać. A tu przyszły dwie rzeczy. Action tydzień temu ładowarka stuwatowa, z tego co pamiętam około osiemdziesiąt złotych kosztowała, z trzema wyjściami U S B C. Fajnie wygląda, taka jakość premium bardziej. Konkretny zasilacz stuwatowy, bo brakuje trochę już y, tych portów do ładowania. A z kolei na AliExpress dorwałem dwustuwatową, dwustuwatowy zasilacz i on ma już pięć portów. Tu jest, są też podpisane ciekawie. Ten jeden U S B C stuwatowy, dwa trzydziestowatowe U S B C i trzy osiemnastowatowe na U S B A. Więc razem mamy pięć portów, ale no, ten zasilacz jest dużo lżejszy od tego, chociaż ma niby połowę mocy. Jak tyce, czy będą się sprawdzać? Ten już testuję, fajnie ładuje, szybko, no ale już tej promocji pewnie w Action nie ma, jak to wrzucę. Może jeszcze kiedyś traficie, więc polecam, bo naprawdę fajna rzecz. Jeśli ktoś cierpi na brak właśnie portów do ładowania, no to, to polecam. To jest świetna rzecz. No a tą będę testował i zobaczę, jak wypadnie. Także na dzisiaj byłoby tyle drobnych zakupów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, czy też widzicie takie formaty u mnie na kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Trzymajcie się. Cześć.